Cześć wszystkim. Pora na to, żeby nagrać wieczorną pielęgnację skóry dojrzałej. Pielęgnację, którą ja stosuję. Ja jestem po czterdziestce. Mam skórę suchą, mam skórę dojrzałą, dosyć wrażliwą. Rzadko kiedy mam jakieś wypryski, ale moja skóra jest dosyć wrażliwa na kosmetyki. Jak widzieliście, zepnę sobie włosy. Jak widzieliście wcześniej w mojej pielęgnacji porannej skłaniam się raczej ku naturalnym produktom, chociaż powiem Wam, ostatnio mam pewne zawahania, no ale okej. Był makijaż, makijaż zmyłam swoim CeraVe i ponieważ oczy bardzo rzadko mi się, bardzo trudno mi się zmywają ostatnio, nie wiem dlaczego, marzy się strasznie, to kiedyś tak nie było, więc chyba zmienili formułę może tego CeraVe, albo ja może kupiłam inny teraz, patrzę, że jest foaming cleanser, zawsze miałam cream cleanser, może to jest to. Jest to. To jeszcze sobie kupiłam takie Nivea do zmywania oczu i to bardzo ładnie, szybko ściąga makijaż, mimo że ja nie stosuję makijażu wodoodpornego, to, to sobie coś takiego kupiłam. Więc wieczorną pielęgnację, słuchajcie, yy, dzielę na kilka etapów. I teraz tak, zazwyczaj co robię? Zawsze nakładam odżywkę do rzęs Xlash. Pokazywałam Wam już ją wcześniej yy, w porannej pielęgnacji. W tym momencie przestałam sobie stosować tą odżywkę rano, ponieważ stwierdziłam, że będę stosować tak jak producent zalecił, tylko raz na dzień. I tak jest sobie jeszcze czasem tak zrobić, żeby szybciej wyschło. I teraz tak. W normalny dzień, kiedy nie jest to dzień kwasowy, stosuję po prostu krem pod oczy, krem na twarz, na noc i czasami olejek. Zależy, czy moja skóra jest przesuszona bardzo, czy nie. Więc generalnie jest to ten krem z tej samej marki, co marka na dzień Sukin i to jest um, Restorative Night Cream, coś takiego. Bardzo dobry, bardzo fajna konsystencja, dosyć lekka, on nie jest jakiś taki um, strasznie ciężki. Pod oczy używam rotacyjnie ten, ten bardzo taki mm, intensywny krem z Bobbi Brown. To się on się nazywa Extra Eye Repair, Repair Cream. E, taki Extra Eye Repair Cream, proszę. Sobie taki używam na zmianę z e, Redermic R. I używam jeden dzień taki, drugi dzień taki. Dzisiaj jest akurat dzień, żeby użyć sobie e, Bobbi Brown, także sobie Wklepię ten krem. I jego stosuję zawsze zanim, zanim yy, nałożę na przykład kwas albo retinoid, tak? Bo jakoś chronić chcę tą część oka, a w momencie, kiedy co drugi dzień nakładam sobie Redermik, który ma retinoidy w środku, retinol w środku, to myślę, że to mi nie jest potrzebne. I teraz tak, co drugi dzień używam z The Ordinary, używam e, Grana Active, no, Grana Active Retinoid dwa procent Emulsion. Dzisiaj jest ten dzień, że sobie właśnie to nakładam. Biorę taką pipetkę, pyk, i sobie wsmarowuję w twarz. Tak? Czekam chwilkę, aż to się wchłonie. To tak pachnie taką witaminą A. Jak kiedyś mieliście takie małe kremy, yy, <laughs> kremy dla małych dzieci, małe kremy, kremy dla małych dzieci z witaminą A, to tak bardzo podobnie to pachnie. Żółte jest, dosyć szybko się wchłania. I to, jeśli bym używała codziennie, to powoduje lekkie podrażnienie mojej twarzy, więc używam co drugi dzień i wtedy nie mam żadnych problemów. Czasem jak użyję za dużo, to tutaj mi wychodzą takie jakby zajady i skóra bardzo szybko jakby się spaliła wokół ust. Raz na tydzień używam krople złuszczające i to jest alpha lipoic acid, czyli kwas alpha lipoic po polsku. Nie wiem, napiszę Wam tutaj gdzieś, jak to jest po polsku, z The Ordinary. I to używam tylko dwie, trzy kropelki na gołą twarz, nic wcześniej nie nakładając. Czekam, aż się wchłonie i dopiero potem używam krem. Więc nałożymy sobie teraz krem. Proszę. Pik, pik, pik. Zazwyczaj tyle sobie napaćkam. I się proszę, nakremuję tak pięknie. Ja staram się to robić delikatnie, chociaż pewnie są jeszcze łatwiejsze sposoby. Przestałam używać, słuchajcie, ten wklepywacz do oczu, bo mnie drażnił. Kurde, jakoś łatwiej mi jest rękoma to zrobić, mam większe czucie, ten krem jakoby się lepiej rozpuszcza, jest bardziej, lepiej się wchłania. Nie wiem, co myślicie. Reszta w rączki, w rączki, rączki też muszą być ładne. I tak, i w momencie, kiedy teraz skóra moja jeszcze czuje, wchłonie się ten krem i czuje, że jest jeszcze troszeczkę sucha, to sobie raz na jakiś czas, co dwa, trzy dni, daję kilka kropli tego Antipodes Divine Face Oil. To jest olej z awokado i z um, rose hip.
Róży? Jakiejś? Głóg chyba. Rozhyb to jest chyba głóg. Biorę sobie dokładnie raz, dwa, takie trzy kropelki. Rozsmarowuję w rękach, żeby się ciepły. I sobie tak przyciskam. Pamiętajcie, że olej powinno się zawsze dawać po tym, jak się nakremujesz, nie przed kremem, dlatego że cząsteczka oleju przeniknie przez mm, cząsteczki kremu i, i, i wniknie do naszej skóry, a w momencie, kiedy sobie damy najpierw olej, jakiś olejek na twarz, a potem krem, to ten krem się nie wchłonie i wszystkie składniki, które chcieliśmy, żeby się z kremu wchłonęły, się nie wchłoną, tak? Krem, em, na, największą gęstość ma olejek, więc naj, na samym końcu powinno się go dawać. I tak. I pamiętajcie, co drugi dzień ja sobie używam lidernik pod oczy, żeby zmniejszyć widoczność zmarszczek. Jak widzicie, ta moja skóra jest dosyć już taka sucha, więc ja sobie ten krem właśnie z Bobbi Brown kupiłam, żeby mm, nawilżyć tą skórę i powiem Wam, jest ok, ale szału dla mnie nie ma, więc następnym kremem, który sobie kupię, będzie um, inny kremik. A zobaczycie sobie jaki. Używałam kremik Skills, ten z awokado i on zostawia taką ciętą, mokrą powłokę na, pod oczami, ale moim zdaniem pod moi, na mojej skórze działał dużo lepiej niż ten. Bardziej ją nawilżał. No ale może to jest moja tylko wyobraźnia. Dobra, słuchajcie. Tak wygląda moja pielęgnacja wieczorna. Yy, takie kosmetyki stosuję. Yy, jeśli Wam się podobał filmik, to dajcie łapkę w górę. Yy, subskrybujcie mój kanał, serdecznie zapraszam do subskrypcji, pomoże mi to w rozwijaniu tego kanału i będę widziała, że ludzie mnie chcą oglądać. Zapraszam również do komentowania na dole, co Wy używacie, jaki krem możecie na noc mi polecić pod oczy. Nie tak zabójczo drogi, bo powiem Wam, że cena moim zdaniem nie jest adekwatna do jakości. Używałam lepsze kremy, między innymi z właśnie tej marki Sukin, albo chociażby ten krem, o którym mówiłam, dla mnie lepiej się sprawdzał z Avocado Skills, tak? Jeszcze bardzo dobry krem używałam z Antipodes i uważam, że ten, ta seria, w ogóle ta firma Antipodes robi wspaniałe kosmetyki. Troszeczkę drogie, ale wspaniałe. Um, tak, to wszystko. Subskrybujcie mój kanał. Zapraszam do oglądania, do komentowania i um, włączcie sobie dzwoneczek, żeby wiedzieć, kiedy jakiś, jaki film się pojawia, i do usłyszenia w najbliższym filmiku. Pa!